Z tej strony Alinka. Dzisiaj kolejny odcinek z rodzinki. I dzisiaj moją koleżanką, mojej koleżanki kotem się zaopiekujemy. To bez przedłużania zaczynamy! Hej! Widzowie, to jesteśmy w domu tej mojej koleżanki. I zaraz mm, i jej kot nazywa się Marcheweczka. To zaraz ta marcheweczka przyjdzie. To mm, widzimy się, jak marcheweczka przyjdzie. Marcheweczka już przyszła, znaczy ze swoją panią, ale i pani już poszła. Oliwia, zobacz, marcheweczka przyszła. Pobawcie się na razie, a ja wam coś przygotuję. Oliwia cię wkurza. Aha, okej, okej, okej. Jedzenie, widzowie, dla Oliwii i marcheweczki. Tak? Co się stało, córciu? Oj, marcheweczka cię drapła. Chodź. Nie bój się. Znaczy, chodź. Chodź, córcia, położ. Przykleimy ci plasterek. Chodź, córcia. Połóż się lub nie wiem, zaporób, a ja ci plasterek przykleję. Jest przyzwyczajona do innych, też mnie ostatnio drapła, też mnie bolała. Ale jakoś wytrzymałam, bo chociaż to nie jest trujące, nie ma wścieklizny. Stań obok marcheweczki lub nie wiem, najlepiej stań, ona cię tylko powącha. No i będzie wiedziała, że to ty pewnie. Mniej teraz nagrywamy, ale dlatego, że ja się opiekuję kot, znaczy ja z Oliwią się opiekuję marcheweczką i po prostu... I po prostu nie chciała, żeby moja koleżanka tamta, wiecie, nie chciała po prostu, żebym nagrywała wtedy. No i nie nagrywałam, ale dzisiaj to akurat chciała, żebyś zapoznała się z widzami. Marcheweczka z wami. Marcheweczka weszła. Cześć, marcheweczka. Cześć, marchewka. Drap. Oj, drapnęła mnie. Jakoś wytrzymam. Na szczęście wścieklizny nie mam, tu nic nam się nie stanie. Tylko czasami drapała do krwi i Oliwia się jej zaczyna bać, ale spokojnie. I dzisiaj będzie odcinek oparty, jak się opiekujemy marcheweczką. I no w sumie zobaczycie, to będzie dla was niespodzianka. Zobaczycie. Ale ciekawa gazeta. Mega ciekawa. O, Śnieżka przyszła do nas. To jest Śnieżka. I ona się będzie mm, pojawiała na odcinkach. Śnieżko. <laughs> Śnieżka, nie jedz w dyni. Śnieżka, nie wolno. Śnieżka to taki żarłoczek mini w sumie. Chodź, położysz się. Nie wiem, czy ci pani na kanapę pozwala, ale... O, już zasnęła, nawet jej nie ma, wtopiła się. Ciupcia do Śnieżki. A słyszałam, że marcheweczka dostanie karę, bo cię podrapała i prawie do krwi, ale widziałam, że ci trochę leciała. I jakby co widzowie, to się nie bójcie, spokojnie. Was, was marcheweczka nie nawiedzi w nocy. Tylko jak nie zostawicie lajka. Oczywiście to nie zostawicie lajka, to was nawiedzi. No oczywiście, że tak. Marcheweczka, psik, psik. Kurde, ała! Ty durny kocie, chodź tu. Durny kocie, chodź do pokoju. Chodź, szykowałam ci jedzenie, ale to będzie dla Śnieżki. Tylko muszę położyć. Masz. I ci to powinno wystarczyć. Dobra. Ciekawe jak tam Oliwia i Śnieżka. Ja sobie poczytam nadal tą gazetę. Żebym coś robiła chociaż. Znaczy popatrzę, co tam jest. Marcheweczce damy karę, no bo Oliwia jeszcze płacze tak naprawdę, a tam z boku szła Śnieżka przed chwilą. Nie marcheweczka, no bo możecie nie ogarniać, ale ja ogarniam. Oliwii ze Śnieżką poprawić Oliwii humor. No bo jest smutna. No właśnie, Śnieżka nawet powiedziała, że też chce. No i właśnie, no smutno jej jest. No i po prostu chcemy jej poprawić. Możecie napisać pod niespodzianką dla was, jaką dacie karę dla marcheweczki lub pod tym odcinkiem. Ale nie wiem, jak wy wolicie, ale to wasza decyzja. Z Śnieżką jedziemy do sklepu. To chodźcie, dziewczynki. Nie zapomnieliście już o Oliwce, ale sorki Oliwia, po prostu wiesz. Jesteś na każdych odcinkach, no w sumie na prawie każdych, no bo też czasami sobie na kolonie w wakacje jechałaś. No to wiesz, no to czasami nie nagrywałam z tobą, no bo byłaś na koloniach czasami. No to my się widzimy w sklepie. Razem będzie odcinek, że ty się opiekujesz mm, Śnieżką, marcheweczka, no to ja z panią będziemy wymyślali dla niej karę, to wiesz. No w sumie widzowie napiszą, o, marcheweczka, znaczy nie marcheweczka, Śnieżka wyszła, to jakieś przysmaczki dla niej trzeba kupić.
Oczywiście zapłaciliśmy i już wychodzimy ze sklepu. I teraz się zobaczymy w domu. Śnieżką kupiliśmy dla Oliwii prezent, który będzie strzał w dziesiątkę. A tak mówiąc, no to idealny. I na tym się chyba skończy zaraz odcinek właśnie. Aż Śnieżka się cieszy bardzo. I to bardzo się cieszy. Pakuję prezent i kończymy. Proszę, Oliwcia. Proszę, Oliwcia, to dla ciebie prezent. Podoba się? To fajnie, że ci się podoba. To my już się będziemy żegnali z widzami, to... O, w sumie jeszcze to otworzyliśmy. To już się będziemy żegnali. To jeśli wam się podobało, zostawcie lajka i subskrypcję. Bye!